Hej siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony KaSsi i lecimy z kolejnym odcinkiem The Last of Us. Właśnie zakończyliśmy, jak tutaj widzicie, gruby mord, chyba najtrudniejsza walka, w jakiej dotychczas ta gra dała nam się wykazać. No i w sumie chyba tylko na dwa razy przechodziłem tą misję, tak więc nie ma lipy. No to przejdźmy za te drzwi w takim razie.
Już.
Kto niby będzie cię ścigał? Kurwa, wszystkich tam rozwaliliśmy. No dobra, wchodźmy po kolei w takim razie. To jeszcze nie koniec. Chyba jeszcze będziemy się tutaj z kimś jeszcze strzelać. Dyktafon z pokoju Eli, o kurwa. Dobra, cześć Anno. A tutaj nie da się nic otworzyć, lecimy dalej. Słychać kogoś? Nie. Tutaj też nic nie ma. Cały czas poluję na te jebane nożyczki, no. A, jest Eli, jest Eli, proszę bardzo.
Doktorze!
Co tu robicie? Nie pozwolę ci jej zabrać. To nasza przyszłość. Nie zbliżaj się.
Dobra, dawaj strzelbę. Chyba mam ich rozwalić tutaj, nie? Miotaczem ognia! Nie, ale Eli się może chycić. Dobra, nie będę ryzykował. No mam w sumie ten, dobra. Wyjazd!
Nie! Ty cholerny bydlaku!
Dobra, wyjazd. Kto jest bydlakiem?
O Jezu.
Wyjazd. Co jest? No co jest? O kurwa, może to chujowo, że ich zabiłem. Nie.
Chodź, skarbie. Trzymam cię. Trzymam. Cholera!
Co ty gadasz, że idą po mnie?
Cofnij się!
O kurwa.
Niesie ją do oddziału dziecięcego.
Gdzie ja mam uciekać?
Cholera.
Słyszycie tą muzykę?
Wydostaniemy się stąd. Trzymam cię. Trzymam cię.
Dawaj, dawaj, Joel. Jesteś silny. Ciśniemy, dawaj. Dawaj, dawaj, uratujemy ją. O kurwa.
Gdzie mam iść? Wszystko będzie dobrze.
Nie zostawię. Do windy? Do windy.
Ani kroku dalej! Dalej, dalej! Zatrzymaj się!
Dobra, damy radę.
O Boże.
Najważniejsze jest to, że mamy Ellie i wykończyliśmy naprawdę w chuj świetlików, a niby miała już nie mieć armii, nie?
Nie uratujesz jej. Nawet jak stąd wyjdziecie, co dalej? Wkrótce rozszarpie ją banda klikaczy. Albo ktoś ją wcześniej zgwałci i zabije.
Nie ty zdecydujesz o jej losie.
Ona by tak wolała. Dobrze o tym wiesz. Słuchaj. Nadal możesz podjąć słuszną decyzję. Ona niczego nie poczuje.
No Joel, kurwa, nie denerwuj mnie i nie po to się napierdalaliśmy.
Och, co to za ciuchy?
Tylko spokojnie. Leki jeszcze działają.
Co się stało?
Znaleźliśmy świetliki. Okazuje się, że jest więcej takich jak ty, którzy są odporni i są ich setki. Ale niczego dobrego im to nie dało. I oni przestali szukać lekarstwa. Wracamy do domu. Przykro mi.
A jakim cudem on nagle miał broń w ręce? Chyba że cały czas ją miał. Chuj wie.
Czekaj! Nie rób tego. Proszę.
Ścigałaby się dalej.
<laughs> Joel jest przechujem. Okej, co dalej? Czy to koniec, czy jeszcze będziemy mieli okazję coś tu porobić? No ale w sumie nie widzę sensu, ale proszę bardzo, jest nadal coś do roboty, ale to już chyba będzie całkowite zakończenie.
Cóż, to chyba idziemy.
A nie, kolejne przygody. Dobra. O, proszę bardzo, jako Eli jeszcze.
Powinniśmy dojść tędy.
Okej.
Ale o kurwa, ale...
Ładne miejsce na działkę, nie?
Ta.
Kozaczek widok. Wow. Zajebiście. Dobra.
Tak. Uważaj na głowę.
Dobra. <clears throat> Już.
Ech. Już nie te lata.
No fajnie. Broni żadnej w sumie już nie możemy wybrać.
Nie mówiłem ci tego, ale często chodziłem z Sarą na takie wyprawy. Ledwo za nią nadążałem. Myślę, że polubiłaby się. Ona na pewno by cię polubiła.
Ta.
Ej, zobacz tam. Już prawie jesteśmy na miejscu.
No co, to idziemy do naszej chaty? Której, kurwa?
Już niedaleko.
Normalnie to byśmy tutaj ustawiali tamę z kamieni, nie? Znaczy no, ze trzy kamienie, żeby ładnie przejść bez no.
Okej, mam cię.
Bez zmoczenia butów, ja pierdolę, ile ja myślałem nad tym słowem.
Idziemy.
Zaczekaj. Wtedy w Bostonie, kiedy mnie ugryzło, nie byłam sama. Byłam z przyjaciółką. I ją też ugryźli. Nie wiedziałyśmy, co robić. Ona powiedziała, że musimy to przeczekać. To będzie takie romantyczne, jak razem stracimy rozum. Wciąż czekam na swoją kolej.
Eli,
Miała na imię Riley i to ona umarła pierwsza. A potem Tess. Później Sam.
to nie twoja wina.
Nie, nie rozumiesz.
Rozumiem. Od dawna walczyłem tu o przetrwanie. Ty też. Nieważne jak. Zawsze odnajdziesz coś, o co warto... Wiem, że nie chcesz teraz tego słuchać, ale...
Przysięgnij mi.
Przysięgnij mi, że wszystko, co mówiłeś o świetlikach, jest prawdą.
Przysięgam.
Okej.
Jaka gitarka! <laughs> Koniec! Proszę bardzo. Koniec, Naughty Dog. Dobra, ja to mogę jakoś przewinąć te napisy? Pomiń film. No chyba pomiń, nie? No bo co, tutaj już będą same napisy końcowe i tak dalej, tak więc pomijamy. I to jest koniec gry, ale w sumie to jest dopiero 10 minut odcinka. Więc spokojnie, okej. Główna historia Last of Us, proszę bardzo, udało się jeszcze zdobyć trofeum. Bez względu na wszystko, łatwy, normalny. Dwa trofeum i oczywiście można na wyższym poziomie trudności przechodzić tę grę. Myślę, że można dać radę, chociaż kilka razy naprawdę trzeba by powtarzać grę. Dobra, teraz przyszedł czas na Left Behind, czyli dodatek Zagraj w poboczną historię, która ma miejsce podczas wydarzeń z The Last of Us. Zalecany wyłącznie dla graczy, którzy ukończyli główną historię. Czyli z tego co wiem, będziemy tutaj... Dobra, Facebook połącz. Umieściliśmy naprawdę fajną funkcję, połącz się z Facebookiem, by w pełni z niej korzystać. Wpisanie się umożliwia grze pisanie na twojej tablicy, nic nie pojawi się na tablicy. Nie, dziękuję. Połącz z Facebookiem, nowa gra Left Behind. Czy chcesz, aby podczas rozgrywki pojawiały się samouczki? Nie. I na jakim poziomie trudności? Brutalna rzeczywistość, no to normalny to jest w sumie, no bardzo normalny ten poziom. Ale dobra, nie będę tutaj wydziwiał i zaczniemy sobie również na normalnym. Nowe dane gry, zapisujemy. Wiem, że tutaj będziemy grać jako Ellie i to będą się działy jakoś sytuacje pomiędzy historią z gry głównej. No ale dobra, zobaczmy. Tutaj się będzie chwilę ładowało, tak więc zaraz wracamy.
Co? Świetliki?
Na ziemię!
Co to kurwa za jedni? Tylko kurwa spróbuj! Joel! Chodź, złap mnie! Chodź.
Co ty gadasz, to będzie teraz to, jak się nim opiekowaliśmy? No to grubo.
Chyba uciekliśmy. Joel? Joel! Joel!
Wstawaj, wstawaj. Powiedz mi, co robić. No dawaj, musisz wstać. Joel!
Okej. No bo właśnie, w takim momencie przecież no przerwali nam podczas poprzedniej historii, a teraz zobaczymy, jaki trud włożyła Ellie tak naprawdę w opiekę nad Joelem. No dobra, wstawaj.
Riley?
Au. O, będę miała siniaka.
Odbiło ci? Mogłam cię dźgnąć.
No wiem, <laughs> ale miałaś minę. No chyba mnie nie zabijesz, prawda?
A nie widziałam cię od nawet nie wiem kiedy.
45 dni. No, 46 w sumie. Chcesz wiedzieć, co robiłam?
Przez cały czas myślałam, że nie żyjesz.
Tak. Proszę. Masz.
Bez jaj.
Nadal sama. A ja 3 lata miałam łóżko pod Liz, a przecież pamiętasz, jak od niej jechało.
Jesteś świetlikiem.
Czy ona nie jest córką tej całej
Nadal to trzymasz. Co jest? Co ty robisz?
Maylin?
Nie chcę, żeby ktoś mnie tutaj nakrył za świetlikiem.
Wyluzuj. Na całym piętrze nie ma żołnierzy.
Proszę, gratuluję.
Hej. Wszystko spoko?
Wszystko spoko?
Wiem, że się gniewasz i tak, powinnam się wytłumaczyć. Chodźmy stąd, opowiem ci wszystko.
Jest środek nocy, a rano muszę być na ćwiczeniach. No wiesz, uczą nas, jak zabijać świetliki.
Zakładaj gacie i idziemy.
Ale ze mnie debil.
Daj spokój. No, przecież nikt się o tym nie dowie.
Okej, czyli chyba teraz zobaczymy, jak to ją ugryzło.
Muszę coś znaleźć. Kurwa! Może się przyda.
No kurwa, co ty gadasz?
Okej.
To takie przeplatane, widzę, historie tutaj będą.
A teraz cię obrócę. Jezu.
Okej. Na razie wystarczy. Idę po coś do szycia, okej?
<laughs> Opatrunek po chuju, nie?
Kalus, pilnuj go.
Okej, czyli teraz przejmujemy kontrolę nad naszą Ellie.
Niedługo tu wrócę. Obiecuję.
Okej, The Last of Us Left Behind. Witam bardzo serdecznie. Przed chwilą zakończyliśmy grę, teraz rozpoczynamy kolejną. Zobaczcie, jak mało życia na początek nam tutaj gra daje.
Ogarniam to.
Dobra, czyli szukamy czegoś do szycia.
Dobra. Teraz kurwa gdzie?
<laughs> No właśnie. Teraz kurwa gdzie? Okej, czy ja mam tu cokolwiek? Okej, jest tylko jeden pistolet. Oczywiście bez amunicji. I wszystko. Dobra, cała reszta. Okej, no to porozglądajmy się najpierw tędy. Oczywiście szukamy amunicji, albo na początek też nóż wystarczy, chociaż Ellie ma właśnie jakiś taki swój zajebisty nożyk, dzięki któremu nie musi wytwarzać żadnego innego. O, a tutaj właśnie jakbym wyszedł? Dobrze. Pokaż mi dziewczynę w jej wieku, która tak właśnie ładnie będzie się wspinać. <laughs> Kurwa. Nic tu nie ma. Tutaj proszę bardzo i tak mamy schody. Więc w tamtą stronę. Chyba że tutaj nie, no raczej nie. O co tu kurwa chodzi?
Cholera.
Klikacze? Nie, nikogo nie słychać. To znaczy nie widać. Bardzo fajny pomnik swoją drogą. Nic, nic kompletnie tutaj nie ma do znalezienia. To nie wiem, po chuj taka duża alokacja. O! Przecież masz nóż.
Zamknięte.
Potrzebna kombinacja. O, proszę bardzo. Czyli jednak warto się rozglądać. Po każdym zakamarku. Tutaj nie.
Apteka Westons. Brzmi obiecująco.
No, apteka brzmi obiecująco i to całkiem. Ale gdzie można znaleźć tamtą kombinację? Na pewno tam będzie sporo naboi i ekwipunku po prostu. Dobra, jesteśmy w aptece.
Co jest? Połknęłaś tabletki i zostawiłaś butelkę? O Boże.
Że co, kurwa?
Znajdę coś? Czy nie znajdę?
Komiks?
Pusto.
No to chujowo, że pusto. Kurwa, wszędzie trzeba się rozejrzeć.
Nie no, bez jaj!
A nic tam więcej nie ma?
Oczywiście. Wszystko ogołocone.
O kurwa. <laughs> Można się zaschizować. Ale czy co, my tu będziemy z kimkolwiek walczyć? No chyba z zombiakami. W głównej mierze. No ale na razie taki nie wyposażony. Raczej <laughs> nie ma szans. Dobrze chyba, że wybrałem ten normalny poziom trudności. O!
Aptekarz. Może ma coś przy sobie.
Dobra, jest kombinacja, proszę bardzo. Zamknąłem go w American Express, w sklepie z lalkami, który jest tuż obok. Kombinacja, dobra. Ale najpierw by pasowało mieć chociaż jeden nabój, no, żeby się pozbyć tego groźnego typa. Dobra, są nożyczki. Chociaż samym nożem i tak wystarczy, żeby powalić zombiaka. No dobra.
Dalej. Apteczka. Jak się tam kurwa dostać?
Potrzebny klucz, okej. No to co, klucz chyba będzie... Wiecie gdzie? <laughs> Przy aptekarzu. Na 1 000 000%. Dobra. Spojrzenie na czas. Nie, wszystko jest elegancko, pod kontrolą. No to dobra, zobaczmy, co tutaj będzie na nas czekało.
35 prawo, 30 lewo, 31 prawo. Udało się.
Ej, to albo zadziałało, albo udało się.
Dobra.
W mordę. Zarodniki.
Ale ty nie musisz się bać zarodników.
Chcesz na mnie skoczyć? Proszę, kurwa, bardzo.
Dobra, nic tu ogólnie nie widzę. Jak na... O! Są i kolejne nożyczki. Szmata. Nic tu nie ma więcej. Ale gdzie jest ten aptekarz? No jak na razie go nie widzę. Kurwa, tu nic nie ma. Albo chujowo szukam. O kurwa.
Fu. O rany.
A to to jest ten aptekarz.
Nie ożywaj, nie ożywaj.
Ha!
Dupa. Gdzie on jest? Klucz. Dobra. O kurwa! Ja jebie! Dobra. Klucz. Apteka. Dasz radę.
Notatka aptekarza. No dobra, Laura, no spoko, to już się raczej nie zobaczycie z Laurą. Ja myślałem, że tu jakaś akcja będzie czy coś, a jak na razie psychologiczne podejście do sprawy.
O szlak.
Co ty gadasz? No to proszę bardzo, chciałeś, masz. Dobra, i to są klikacze. Ale co, jeden czy więcej? No mam nadzieję, że tylko jeden. Dobra, po cichu trzeba go zajść do tyłu. Standardowo. Strzałem w brzuch, przecież w głowę tylko chyba ich się dało rozwalić. Coś tu chyba ktoś kantuje mnie grubo. Dobra, mamy klucz, no i co dalej? Aha, weźmiemy apteczkę i co, to wszystko?
Tak.
A będzie pusta. <laughs>
O. Wojskowy śmigłowiec. Na pewno coś w nim znajdę.
No tam w sumie coś może być.
Wytrzymaj, Joel.
Dobra, rozejrzmy się, co się dzieje, ale takie półprodukty jak na razie, no nawet całego produktu nie mam, proszę bardzo, pół szmaty. Zobaczmy, co tutaj mam. O, prawie nic. Najbardziej to naboje by się przydały, ale chyba gra nam ich nie daje, czyli na razie no nie będzie po co się strzelać, nie będzie z kim. Dobra. Okej, moi drodzy, myślę, że to będzie wszystko, jeśli chodzi o ten pierwszy odcinek dodatku Left Behind. No i co? W tym odcinku zakończyliśmy główną serię, rozpoczynamy teraz wędrówkę z Ellie. Chyba jeszcze klikacze tutaj są. Przynajmniej tak usłyszałem. No i dobra, widzimy się w kolejnym odcinku Left Behind. Przypomnę, że tutaj jest około 3 godzinki chyba rozrywki, czyli jeszcze z 5 odcinków, myślę, trzeba będzie sobie pograć. No i zakończymy tą serię definitywnie. Trzeba tej grze przyznać, że myślałem, że jest nieprzewidywalna, ale naprawdę może zaskakiwać i może się podobać i mam nadzieję, że właśnie Wam się podobała, mi bardzo. Tak więc dzięki za oglądanie i widzimy się kolejnym razem już jutro w The Last of Us.